Zadanie 9. Wiązka niespolaryzowanego światła o natężeniu I pada prostopadle na polaryzator liniowy 𝒫1. Światło, które przeszło przez polaryzator 𝒫1, dalej pada prostopadle na polaryzator liniowy 𝒫2. Opisaną sytuację przedstawia rysunek pierwszy. Czyli tutaj ten rysunek. Dalej pada prosto... Tak. Światło, które przeszło przez polaryzator 𝒫1, dalej pada prostopadle na polaryzator liniowy 𝒫2. Przyjmij następujące warunki i oznaczenia. Natężenie światła po przejściu 𝒫1 oznaczymy jako I1, przy czym I1 jest równe 1 drugiej I. Natężenie światła po przejściu przez 𝒫2 oznaczymy jako I2. Kąt między osiami oznaczymy jako alfa. Amplitudę fali elektromagnetycznej, czyli amplitudę natężenia pola elektrycznego, oznaczymy tutaj po przejściu przez 𝒫1 jako E1, a po przejściu przez 𝒫2 jako E2. Wartości tych wektorów oznaczymy odpowiednio jako E1 oraz E2. No i tutaj na rysunku drugim zaznaczono nam tutaj wektor E1, no i będziemy musieli dorysować do niego wektor E2. No więc zajrzyjmy tak naprawdę w karty wzorów, ponieważ tutaj nawet mamy zrobiony rysunek, który jest praktycznie identyczny do tego, który znajduje się tutaj. Mamy E0, czyli padający na polaryzator, w naszym przypadku E1, i mamy po przejściu przez polaryzator, czyli EP. Czyli tak naprawdę my ten rysunek, który mamy tutaj narysować, ten wektor E2, podali nam go w kartach, czyli musimy go tak naprawdę przerysować. Ten E2 będzie nam szedł tutaj, kończył się równo, no i podpisujemy go jako E2. To jest tyle. Oni nam tak naprawdę ten rysunek podali w kartach. No i zadanie 9.2. Mamy tutaj kilka prawda fałszy. Przy czym kąt alfa 45 stopni. E1 jest równy pierwiastek z 2 E2. No więc zobaczmy, jeżeli tu mamy kąt 45 stopni, to nam tworzy nam się połowa kwadratu. Mamy E2 przekątna kwadratu, no to jest E2 pierwiastków z 2. E1 jest równy E2 pierwiastków z 2. No, zgadza nam się. To nawet bez żadnych specjalistycznych obliczeń wiemy, że to jest prawda. No i dalej. 1 jest równy 2 i 2. No i teraz jak zabierzemy się za to? No i teraz tak, znów przychodzą nam z pomocą karty wzorów. Mamy tutaj taką zależność. Natężenie fali i jego związek z energią oraz amplitudą. To nasze E jest amplitudą fali. Wiemy, że natężenie jest wprost proporcjonalne do naszego tutaj w tym wypadku E do kwadratu. Zapiszmy to w takim razie, że I jest wprost proporcjonalne do E do kwadratu. Tutaj widzimy, jeżeli chcielibyśmy E1 uzależnić od E2, no to możemy to tak naprawdę zrobić za pomocą kosinusa, ponieważ tutaj weźmiemy kosinus kąta alfa, to jest E2 przez E1, gdzie kosinus tutaj dla nas jest równy 45 stopni, czyli pierwiastek z 2 na 2. Czyli jeżeli zapiszemy sobie tutaj I powiedzmy, żeby to ładnie się liczyło, I1 przez I2 będzie tak naprawdę równe jak E1 kwadrat przez E2 kwadrat, gdzie E2 kwadrat, tutaj mieliśmy już to wcześniej zapisane, że E2 to jest E1 przez pierwiastek z 2, czyli dla nas to będzie E1 kwadrat na E1 kwadrat na 2, czyli I1 na I2, E1 kwadrat nam się skróci, dwójka pójdzie do góry, będzie równe 2, czyli I1 jest równy 2 i 2. I1 równy 2 i 2, to jest prawda. No i I jest równe 4 i 2. Tutaj nam podali wcześniej, że I1 jest równe 1 drugiej I. No to podstawmy to. Mamy I1, wstawiamy 1 drugą I, jest równe 2 i 2 razy 2, I jest równe 4 i 2. Od razu podstawiamy, zgadza się, zgadza się. Tutaj wyjątkowo akurat trzy prawdy, ale jednak wynik poprawny.